Siemaneczko, dziś jest niedziela, dwudziesty ósmy dzień października, dzień przed konferencją ConFrontJS dwa tysiące osiemnaście. Wielkie wydarzenie, które organizujemy we trójkę, oczywiście nasz Dream Team Warsaw J S-owy, Piotr, Kasia i ja. Konferencja odbędzie się w poniedziałek w Campus Warsaw i ostatnie kilka tygodni poświęciliśmy na realizację takiego wydarzenia, już zamykając pewne etapy. Zakupiliśmy bilety lotnicze i też miejsca w hotelach dla naszych prelegentów. Właśnie dzisiaj przylatują. Sprzedaliśmy wszystkie bilety, także pełen sukces. Jest wszystko dokładnie tak, jak zakładaliśmy, a w sumie nawet lepiej, ale o tym za chwilę. Mamy potwierdzonych wszystkich sponsorów, jest ich równo sztuk dziesięć, czyli dwa do dwa do trzeciej plus... Nagraliśmy zaproszenie. Możecie zobaczyć tutaj teraz link gdzieś tam na górze do zaproszenia ConFrontJS, takie dosyć yy, inne niż yy, Warsaw J S-owe yy, zaproszenia, to takie, które robimy co miesiąc na meetupy. Dużo czasu poświęciliśmy w drukarni, ponieważ musieliśmy wydrukować jakieś tam plakaty, identyfikatory, naklejki, bla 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 bla. Było trochę czekania w tych kolejkach, ponieważ oczywiście wszyscy teraz w jednym momencie chcą drukować wtedy, kiedy my drukujemy. Ja nie wiem, jak to jest, że zawsze wtedy, kiedy człowiek chce wydrukować i spieszy mu się, no to albo drukarka przestaje działać, albo, albo właśnie kolejki są duże, albo autobus się psuje i trzeba wyjść i pieszo się przejść. Nie wiem, to jest jakiś paradoks. Chyba to się nazywa jakimś prawem. Jeśli śledziliście profil warsawjs na Instagramie, to mogliście zobaczyć relację, w której pokazywaliśmy karton koszulek, wszystkie te koszulki w jednym miejscu zapakowane w folijkę. Bardzo dużo ich jest, także każdy uczestnik otrzyma koszulkę, ale też i wolontariusze, organizatorzy, żebyśmy stworzyli taką jedną wielką, dużą rodzinę. Jednym z działań promocyjnych było rozwiezienie i powieszenie plakatów na wyższych uczelniach warszawskich. Poświęciliśmy z Kasią dwa dni na to, aby rozwiesić plakaty na dwunastu uczelniach. Wszystkie się zgodziły, w sumie poza jedną tak naprawdę, <laughs> no ale o niej nie chcę mówić. Tym samym studenci mieli możliwość dowiedzenia się o konferencji albo o organizacji warsawjs, jeśli się jeszcze nie dowiedzieli, z plakatu, takiego, takiego plakatu w sumie zaraz wam pokażę. Tu jest plakacik autorstwa Katarzyny. Zobaczcie, co tam jest na dole.
Świetnie, nie? Studenci mieli zniżkę dwadzieścia procent. Myślę, że to bardzo dużo, jedna piąta. W sumie to tyle, ile podatki wynoszą dochodowy chyba, czy coś. Dzisiaj, w niedzielę, będę przygotowywał, będziemy robili ostatnie szlify, a ja będę przygotowywał film, który się wyświetli na początku konferencji, takie intro. Mam pewien pomysł, pewną taką koncepcję. ConFrontJS, konfront, konfrontacja, walka, bitwa, karate. Hmm, hmm, hmm. Podczas konferencji będziecie mogli zagrać w retro gierki, takie jak Super Mario, Contra, Arkanoid, Bomberman, czołgi, wow, takie stare czołgi, nie teraz ten najnowszy World of Tanks czy coś tam. Zobaczcie na to. Fajne, nie? Wpadliśmy na pomysł, jak powiadamiać prelegenta o kończącej się prelekcji. Wiecie jak? Gongiem! Dzięki Wanań będziemy gościli na scenie dziesięcioletnią programistkę, która opowie o swoim doświadczeniu z kodem.
I finished Scratch and Code Combat courses at Kids Code Fun. This year I start to learn JavaScript. I have my fourth JavaScript class this uh, Saturday.
dziesięć lat i już programuję, a wy od kiedy zaczęliście programować? Podczas konferencji będziemy współpracowali z wolontariuszami. Przedstawiam część z nich. Otwarte!
Hello!
Hello!
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
A teraz druga część. Otwarte! O, siemanko!
Eciu.
Przygotowania przygotowaniami, tak jak już mówiłem, nie było tak strasznie. Co prawda jest to wydarzenie, które wymusza na nas większą liczbę godzin poświęconych na przygotowanie takiego wydarzenia, ale to też nie jest jakoś tam tragicznie, że musieliśmy nie spać nocami. Nie, tak strasznie nie było. Tak jak już powiedziałem, wszystko zrealizowaliśmy, wszystkie zadania z naszej takiej checklisty, a nawet w sumie więcej. I zrobiliśmy to we trójkę w trzy miesiące. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do kolejnych produkcji.